Hmm.
Co on tak miałknął?
No a kto?
Kicia.
Piszczałeczka mała.
Co ty tak niemrawo?
Co się tam piszczałe, piszczałeczce dzieje dziwnego?
Moje serduszko.
Leśne wąchadełko.
Moje serduszeczko piękne.
No, czepia. Ale jasne słońce.
No.
Jasne słońce. A ja przeprowadzam test, aby sprawdzić, czy działa stream na dwa fronty, ale oślepia. Powinienem w okularach siedzieć tutaj bardziej. Tak. A nie jakiś taki dziwny. Uuu. Nie no. I co, działa test? Czy test się powiedzie? Czy się nie powiedzie? U mnie na balkonie w miarę jeszcze trochę zieleni jest, ale jesień i tu przyszła. Jesień i tu nadeszła i nadejszła. Kurczę, co ja taki jestem oświetlony? Co ja jestem tak oświetlony? Nie, chyba okulary muszę założyć. Za bardzo razi. Za bardzo razi. No właśnie, jak to jest z tym... Hmm. Jak to jest z tym streamem, że tak powiem? Muszę koniecznie sprawdzić, czy w ogóle jestem widoczny, bo dzisiaj odkryłem funkcję, że mogę streamować na kanale, na którym nie mam tysiąca subów, to z telefonu. I jeszcze, no zobaczymy dalej, jak społecznościówki się sprawdzą. Jak na razie nie widzę nic, w ogóle żadnego, żadnej aktywności. Pewnie jakaś informacja wyskoczy, że stream odbył się cztery miesiące temu.